Okej. Próba mikrofonu. Witam, witam serdecznie. Tutaj Johnny. Troszkę się pozmieniało nam. Troszkę naszą nekromancerką pograliśmy. Mam ogólnie 78 poziom. Sorki, musiałem kota wypuścić. Już jest gites. Kontynuujemy.
Interesting.
Się mulecik na początek wyleciał. Robię hejsta, żeby mieć z głowy. O, chaosik wyleciał, bardzo ładnie. Ogólnie już jest postać bardzo rozwinięta. Mamy dwie spektry, 7 zombie, szkieletów mamy, możemy 8 mieć, plus do tego walę jeszcze szkieletony.
Let's throw a wrench in the works.
Bardzo dużo dają. Użyłem Flesh Offeringa, ale są ciekawsze offeringi. Na razie go rozwijam, bo nie mam
Someone must do the fighting now.
Jeszcze sobie najpierw wydropić jakieś runy, zanim je kupować.
Aren't you supposed to defend your engineer?
To taki trochę survival styl, ale myślę, że się opłaci. O, te fajne muleciki są. One czasem dają +1 do zombie. Także je później zobaczymy. Ja ogólnie mam The Jinxy Juju, bo daje Chaos Resista. Tak na początek. Dropnął mi. Tutaj mam taką maseczkę do minionów. Zbrojkę z rezistami, rękawice też takie sobie z rezistami, paseczek też pod rezisty, też bardzo słaby. Mam tylko 5 Chaos Resista, budki bardzo fajne, bo movement speed dodają, Fire Resistance, Cold Resistance, Rarity of Items Found i Energy Shielda, pod którego idę. Różdżka to praktycznie początkowa, jakoś lepsze mi się nie trafiają. Inteligencję daje pod miniony, daje boosty. Shield też bardzo ładny, pod miniony daje boosty, rezisty wszystkie daje, life'a. Pierścień też bardzo fajny, zajmuje dwa sloty, ale daje bardzo dużo rezistów, prawie 50%. No i dodaję jeszcze, że wyszukuje ci więcej przedmiotów. Potki takie standardowe, na defensywę, na bieganie, na życie. I tyle. Wszystko zebrane. Dzisiaj mi wyleciał Divinik. Jeszcze sprzedałem takie coś śmiesznego, też za Divina.
Someone must do the fighting now.
Survived? A better time would have avoided this.
Co nam się dzieje? Robimy szybko tego heścika i będzie z głowy. Jak jakiś większy boss, puszczam jeszcze armię szkieletów. Boostuję ją i wszyscy giną. Buildzik jest bardzo chilloutowy. Wystarczy tylko kontrolować summony, które nam się tworzą. Jako spektry wrzuciłem tych takich
They made a tactical error.
guardianów z Solar Eclipse'a. Bo oni nie dość, że biją zwarcie, to jeszcze puszczają takie aury ogniste. Wcześniej miałem jeszcze takich żywiołaków, którzy lodem pluli. Też bardzo fajni byli. Jeśli szukacie takich właśnie unikalnych summonów, żeby zdobyć na spektry, to polecam używać z grobowca tych różnych dodatków, co teraz wyszły na Nekropolitę.
A beautiful design. A shame I have to wreck it. Not good. Not good at all.
Bo tam czasem trafiają się takie unikalne potworki, które też można złapać.
This clock is on the verge of chiming.
O, ile talizmanów, panie. Przebierzemy je później. W moim buildzie najpierw mi zabiera energię, jak mnie ktoś zaatakuje, później manę i na koniec życie.
I believe they call that loot.
Także czasem
Traps at the arse end of engineering. No artisanship.
mnie na strzała nie zdejmą, chociaż zdarzało się też. Ojejku, teraz to przyspieszenie muszę dać. Niechcący podłączam. Dobrze, tu nie ma takich szyfrowanych drzwi, które można czasowo otwierać.
Now's not the time for looting.
Ale dobra, jest gites. Trochę się zamyślimy i puścimy babola. Jak to ja? W heistach jest właśnie najważniejsze, żeby przy powrocie nie zginąć. Bo jak zginiesz przy dojściu do kufra, to jeszcze jest możliwość powrotu, ale jak już zginiesz przy powrocie, to już niestety odnawiasz się i koniec. Jakiś ostry boss to puszcza całą armię. Mam takiego giga szkieletora,
Don't let them touch me!
magów. Ogólnie bardzo bezpieczny buildzik. Jeszcze sobie ustawiłem w drzewku, że wszystkie aury, które ja dostaję, to dostają też moje summony. Także wszystkie buffy, nerfy. O, widzicie? Najpierw mi zażarło energię, manę i dopiero później życie.
Ogólnie mam zamiar pójść w Full Energy Shielda, ale to dopiero później, jak już pozbieram lepszy ekwipunek. Pójdziemy w Chaos Inoculation. To jest taka fajna rzecz, że będziesz odporny na całego Chaos Resista. W przyszłości to niektóre bossy bardzo się przyda.
Don't let them touch me!
Ciężko będzie się przebić. A najprostszym sposobem <clears throat> jest wbicie się w armię, wejściem na tyły, summonów zrobić, zboostować i wtedy przejmujesz obronę. Co najważniejsze, to trzeba strasznie uważać na te różne spadające rzeczy, których nie widzisz.
Like clockwork.
Szczególnie jak się za dużo na ekranie dzieje. Bo to potrafi zone-shotować. Na przykład tutaj na planszy była taka kropka, która pokazywała, że potworek puszcza taką unikalną taką kometę, która cię zabija nawet jak masz pół życia. Także bardzo trzeba uważać. Obserwować teren.
Thrilling!
Isla, Isla, o właśnie to, co mówiłem, takie różne kulki spadające. Wszystko to trzeba obserwować.
I need more mana. Don't let them touch me! Must get back on schedule.
Mana flasków już mam od groma.
I can't even hear myself think.
To dopiero są początkowe heisty, bo na razie tego nie robiłem, a chcę po prostu się pozbyć, żeby drzewko mieć miejsce.
Concern it. Advance on.
O, takie, te właśnie kulki bardzo... Prawie że na 90% że cię zabiją. Także trzeba je omijać.
Don't let them touch me!
Chodzimy na tyły. Prawie zginąłem. Akurat ostre były walą. No i przełamujemy gardę. Ta gra to nie jest takie coś łatwego, że tam tylko bijesz, bijesz i bijesz. Trzeba też uniki robić. Chyba że robisz megatanka, ale to też trzeba uniki robić. Są skille, które trzeba koniecznie ominąć, bo inaczej zginiesz. Tak jak w Elden Ringu, trzeba poznać określoną kombinację, żeby później przejść bossa.
Dobra, poczekam, aż mi się naładuje. Mana. I skille moje. Wtedy wskoczę do nich. Oni na razie niech sobie tłuką.
The jig's up!
Czekam, aż mi się wal naładuje. Wtedy będzie wjazd na chatę. Przy okazji boostujemy ich flesh offeringiem, które zwiększa glimpsy, atak, szybkość. O, i teraz wylewamy się na plecki i przełamana garda. Dokleję ich jeszcze flesh offeringiem. No i jest hardcore. Tylko delektować się. Jeszcze muszę zrobić convocation, wtedy wszystkie twoje minionki do ciebie dojdą z powrotem.
Violence complete.
I to jeszcze taki daje bonus, że nasze mobki się regenerują. Dobra, wychodzimy, bo to i tak słaby heist jest. To jest tylko taki podstawowy, który uczy twoich heistowych ludzików, co trzeba robić.
This has inspired an idea for a new invention.
Się zakumulować z nimi.
Hmm?
O, i tak poznaliśmy Islę, która daje nam monetki w zamian za poznanie jej.
My. Now what was I doing?
Trochę poznaliśmy nowych rzeczy. Popatrzmy na nasze amulety. To jest taki śmietnik. Talisman, attack damage. Też śmietnik. Cold damage, inteligencja, spell damage. Ten może się przydać komuś. Na sprzedaż. Cold damage, ten nic nie wnosi. Ze Strange'em to też. Chaos damage. To nauczniku może się przydać. Może dla Robercika damy. Robercik akurat łucznikiem gra. Dexterity, jedyny ma z... Czekaj, to dawałem. To jest git, a to jest śmietnik, dobra. Czyli to jest tak, to tak, tak. Shadow and Dust, rękawice. To bardziej pod Flicker Strike, bo Rampage robi. Paseczek słaby. Mieczek, jakbym go zrolował, to pewnie bym dostał coś pod zombie. Increase maximum life 9%. Pod tanka. Cold damage. O, i Chaos Resista ładnego daje. To może się sprzeda. To pod defensywy i fire damage takie sobie. To też nic nie daje. Ogólnie dużo, dużo nic. Dobra, to na razie na tyle. Także zobaczymy się w następnym odcinku. Postaram się coś tam jeszcze pokręcić fajnego z Path of Exilem. Liga nie jest najlepsza, ale i nie jest najgorsza. Bo coś tam można wykraftować, coś tam porobić. Także do zobaczenia.